sto dwadzieścia lat temu, szóstego kwietnia we Lwowie urodził się poeta znany jako Marian Hemar. Mimo ogromnego dorobku literackiego i wspaniałej biografii nie znajdziemy informacji o nim w P R L-owskich encyklopediach czy słownikach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, poszukiwany przez gestapo z powodu antyhitlerowskich utworów satyrycznych, musiał z Polski uciekać. Przez Rumunię i Turcję dotarł do Palestyny i wstąpił do Karpackiej Brygady jako starszy strzelec doświadczony służbą wojskową w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do końca wojny przebywał w Londynie jako pracownik Ministerstwa Informacji i Dokumentacji Rządu Rzeczpospolitej Polskiej. Niepogodzony z wyrokami historii, czyli decyzjami podjętymi w Jałcie, w swoich tekstach wyrażał wobec nich zdecydowany sprzeciw, co zamknęło mu drogę do ojczyzny. Założył w Londynie Teatr Hemara. Publikował też swe utwory na antenie Radia Wolna Europa. Tylko tak mogły one dotrzeć do Polski. Pisał więc: Nie zabierajcie z sobą moich książek na drogę, one tam same pojadą, one tam trafią same, poprzez ręce celników, za mur, za kratę, za bramę, poza plecy cenzorów, nie ostatnie, nie pierwsze, rymy, sonety, ody, fraszki moje i wiersze. A ja już tu zostanę, ja już się stąd nie ruszę. Wasze życie jest krótkie, moje życie jest dłuższe. Był nieodrodnym dzieckiem Lwowa, ukochanego miasta, w którym się urodził, dorastał i studiował na Uniwersytecie Jana Kazimierza. Temu miastu poświęcił najwięcej wierszy, piosenek i innych utworów, mimo że od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku porwała go Warszawa. Warszawskie kabarety Qui pro quo, Banda, Cyrulik Warszawski, teatry i film. W stolicy odnosił największe sukcesy artystyczne. W powojennym Londynie tak ją wspominał.
Warszawo srebrnowiślna, od nieba aż do gwiazd, najbardziej lekkomyślna ze wszystkich świata miast. Niewinna i bezsenna, pół panna i pół wąż, Warszawo przedwojenna, kocham się w pani wciąż. Ale i tak po latach na emigracji w piosence o marzeniu ostatnim pisał: Z wszystkich marzeń, co nienasycenie w sercu kwitły i przędły się w głowie, pozostało to jedno marzenie, aby kiedyś umierać we Lwowie. By się głębią rozwarły tajemną, gdy już wszystkie się skończą podróże, lwowska ziemia na dole pode mną, lwowskie niebo nade mną na górze. Z wierszy emigracyjnych przebija ogromna, bolesna tęsknota za miastem młodości. Dawno już nie ma naszego Lwowa, najlepszych ludzi zasnuła mgła. Memu synowi tak wytłumaczę bez wielkich słów. Nic nie istnieje i nie znaczy, jest tylko Lwów. Podsumowując swe życie, ten wybitny polski patriota wyznał: ja w ogóle nie jestem Polakiem od króla Piastów. Z krwi lechickiej, z przypadku i z mertykalnych przyczyn moja ambicja, że jestem Polakiem ochotniczym. Z miłości od pierwszego wejrzenia, a nie przymusu. Tym bardziej muszę strzec mego amatorskiego statusu. W maju, kiedy znów zakwitną białe bzy, wspomnijmy Mariana Hemara, poetę, który na londyńskim bruku tęsknił za Polską, a zwłaszcza lwowską wiosną, tak pięknie rozkwitającą w stryjskim parku. Serce się z dala trudzi, szukać w dali znów. O miasto beztroskich ludzi, rozśpiewanych, dźwięczących słów. To przecież ta piosenka twa, jeśli kocham się, to Lwowie. Wszędzie jest dosyć wiosennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, niech tam wiosna ci o tym opowie. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz. Lecz jak młodym być, to we Lwowie. Przed ratuszową bramą leżą kamienne lwy. Wiedzą, że zawsze tak samo marzy młodość i kwitną bzy. Z zielonych drzew płynie ten śpiew, być młodym być to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć wiosennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, wszędzie dobrze i źle po połowie. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz. Lecz jak młodym być, to we Lwowie. Muzyka gra, żal w sercu łka, lata płyną i srebrzy się głowa. Coraz już mniej tej bezsennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, wszędzie znajdą się wioski te słowa. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz. Chcesz znów młodym być, rusz do Lwowa.